Do mojego dania potrzebuję dobrą białą kiełbasę. Wrzucę ją na rozgrzany olej. Lekko ją obsmażę. Szalotkę pokroiłem na cztery części. Czosnek w plasterki. Potrzebuję również kawałek czerwonej papryki. Pokroję w kostkę. Kiełbaska dostaje pięknego, złotego koloru. Super. W międzyczasie obiorę świeży tymianek. Potrzebuję również kawałek kopru włoskiego, nie za dużo. Szalotka ląduje na patelni. Dorzucę również paprykę, koper włoski, czosnek z tymiankiem. Całość zamieszamy. Dodam również masło. Taką dobrą łyżkę. Chciałbym, aby moje warzywa były maślane. Potrzebuję łyżkę koncentratu i białego wina. Troszeczkę wody. Zielone oliwki. Świeże listki oregano. Czarny pieprz. Sól czosnkowa. Pokroję świeży szczypiorek. Pod lekkim skosem będzie pięknie widać go w sosie. Świeża skórka z pomarańczy. Sos robi się bardzo, bardzo szybko. Chciałbym, aby wszystkie składniki były widoczne. Niech to sobie tutaj pyrka, a ja przygotuję w tym czasie następny przepis. Do mojego dania potrzebuję szalotkę pokrojoną w drobną kostkę. Bardzo, bardzo drobną.
Ugotowaną marchewkę również pokroję w kostkę. Potrzebuję dobrej jakości śmietany. Taką dobrą łyżkę. Sól czosnkowa. Odrobinę grubego pieprzu. Sok z cytryny. Pokrojony w kostkę kiszony ogórek. Również bardzo drobno. Odrobinę marynowanego imbiru. Dla ostrości. I musztarda z gorczycą. Naprawdę sporo. Potrzebuję również awokado. Przekroję na pół. Wyciągnę pestkę i miąższ. I pokroję większą kostkę. Dodam również świeżo pokrojony koperek. Całość wymieszamy. Do miseczki nałożę sosu. Ugotowałem wcześniej brokuły. Ułożę je na sosie. A tutaj dam dwa. Troszeczkę sosu na górę. Na górę kilka plastrów szynki dojrzewającej. Kilka ząbków jabłka. Świeże listki kolendry.
Musztarda. Na koniec wykałaczki, aby było wygodnie jeść. Pierwsze danie, tapas, gotowe. Kiełbaskę położę sobie na desce. Na dno miseczek wleję sos. Oliwki, cebulka, mm, cudownie. Kiełbaskę pokroję w poprzek i ułożę na sosie. Na górę nałożę troszeczkę śmietany. Pięknie podbiję nasz sos. Wykałaczki. Świeże zioła do dekoracji, dla smaku. Na przykład bazylia. Możemy dodać oregano. Na górę natrę trochę świeżego sera. Ja wybrałem parmezan, ale możemy dać swój ulubiony. Udekoruję szczypiorkiem. Pysznie, choć na kilka kęsów. Smacznego!